Psalm trzeci. Psalm Dawida, kiedy uciekał przed Absalomem, synem swoim. O Panie, jak liczni są wrogowie moi, jak wielu powstaje przeciwko mnie. Wielu powiada o mnie, nie ma dla niego ratunku u Boga. Ale Ty, o Panie, tarczą moją jesteś i chwałą moją. Ty moją głowę podnosisz. Głosem moim do Pana wołałem i wysłuchał mnie na swojej świętej górze. Układłem się i zasnąłem i obudziłem się, gdyż Pan wspiera mnie. Nie ulęknę się kroci ludu, które zewsząd mnie oblegają. Powstań, o Panie, uratuj mnie, Boże mój. Ty raziłeś w szczękę wszystkich wrogów moich, wyłamałeś zęby nieprawym. W Panu zbawienie, nad ludem Twoim błogosławieństwo Twoje.